Chodzimy teraz do takiego. O, coś tutaj jest. Ty, zobaczcie, jest. Znaleziony, ale piękny. To jest podgrzybek. Utniemy go tak. Jest super. Taki. Och, zdrowiutki. Super, a tyle już mam. 10 minut zbierania. O, widzę następnego. Jest. Widzicie? Tu jest jeden. Tam jest drugi. No to go bierzemy. Ciach. Z korzeniem. I ciach. I my szukamy dalej, bo to często grzybki rosną przy sobie. Ale tutaj był wysyp. Szukajmy. O jacie! Ominąłem go. Przecież ja tu byłem wcześniej. Dobra. Ale tępy nóż. Jest. Pięknie. Może tutaj jest następny. Olo. No niesamowicie. Ten jest piękny też. Patrzcie się. Kolejny. <laughs> I następny go widzę też. Tam jest. Tu jest. Ale... No, czegoś takiego to się nie spodziewałem tutaj. Przepięknie. Tyle już jest, no to jeszcze się rozejrzyjmy. No tutaj widzę, że grzybki rosną. Oho, ho. I następny. I tu jeszcze obok jest kolejny. <laughs> Wspaniale. Bierzemy. Bierzemy. Tego tutaj też. Bezpiękny. Dobra. O. Następny. Dobra. I już widzę następnego. Tu się schował w trawie. Ale taki trochę skapciały, to go nie biorę. Szukamy dalej. Jak widzicie, zero montażu. Grzybków jest dużo.
Mamy następnego podgrzybka. Taki ładny. No i trochę mi się nie uciął. Ale to nie szkodzi. Jest. Zakopiemy. Żeby ktoś inny mógł też zebrać. Dobra. Szukamy dalej. Jest tutaj taki duży też. Zobaczymy. O, ale cały robaczywy. To nie bierzemy go. Idźmy dalej. I to cały czas jestem tak 5 metrów kwadratowych. O, piękny las. Jest dzisiaj październik, koniec, końcówka października. Cieplutko. A tutaj wam teraz pokażę ciekawostkę. O, widzicie? To mój sąsiad. Pożyczył mi wiaderko. No i co tu mamy? I mamy kolejny. No aż miło. Co my tu mamy? Nie. Tego nie zbieramy. Szukamy takich bardziej szlachetnych podgrzybków. Lub borowików, jak to woli. O, jest. Proszę Państwa. Jest. Piękny. Utniemy go. Od spodu. O. Jest. Jest. A, trochę zjedzony, ale nie robaczywy. Piękny. Będzie idealny do zupy grzybowej dzisiaj. Tylko kto ją zrobi? Raczej kto obierze grzyby. Idziemy dalej. Ciągle szukamy. Ale tu ciekawostka. Tyle udało nam się nazbierać w ciągu 2 godzin. No to tylko jedno wiadro, jeszcze mamy drugie. O, o, o. Ale znalazłem dużo. Masakra.